Który wybrać? Alpejski beż czy mleczna polanka? O, Mati, chodź, bo mam kilka pytań. Co? Który byś wybrał? Ten czy ten? Ten. Dobry wybór. To teraz mam kolejne pytanie. No dawaj. Czy ty mnie nienawidzisz? Co? Nie? Dobrze, super. A co to jest, jakieś przesłuchanie? <laughs> Nie do końca. To jest taka mała aktualizacja informacji. No więc, yy, która z moich koleżanek według ciebie jest najgorętsza? Tak wiesz, ma najlepsze ciało. To pułapka i nie odpowiadam na to. Ale ci idzie dzisiaj. Dobrze. Y, jaki serial obejrzałeś sam w ciągu ostatnich trzech miesięcy? Żaden. A dlaczego? Bo gdyby tobie się coś spodobało, to musielibyśmy zacząć oglądać wszystko od początku. Bystrzacha. <sighs> Lata doświadczeń, kochana. I tu już chyba mnie niczym więcej nie zaskoczysz. Jakie mam drugie imię? Mała podpowiedź. Moje drugie imię to imię mojej mamy. A można jakieś koło ratunkowe? To nie jest teleturniej. Odnotuję to sobie. Mhm. No dobrze, przejdźmy dalej. Czy ty mnie nadal kochasz? No tak. Jesteś pewny? Tak. I chcesz być ze mną? Tak. Na sto procent? Tak. Czy ty mnie nienawidzisz? No tak! Nie, czekaj! No i mamy! Wiedziałam! Świnia.